Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie i zapraszam na krótką aktualizację. Zobaczymy, co w ogrodzie teraz przepięknie wygląda. Dzisiaj pokażę Wam między innymi moje dalie, ale nie tylko. Będą także inne byliny, które kwitną bardzo długo, więc zaczynajmy. Podejdziemy sobie tutaj tą rabatą obok pięknych róż i szałwi do bylinki, jaką jest rdest himalajski. Rdest himalajski kwitnie, uważam, bardzo długo. On zaczyna kwitnąć już w czerwcu i kwitnie nam praktycznie do mrozów. Jest to bylinka, która naprawdę warta jest zainteresowania, ponieważ u mnie ta sadzonka ma akurat rok, a jest dosyć już pokaźna. Nie jest wysoka, może jeszcze urośnie w przyszłych latach. Nie rozchodzi się też bardzo na boki. Też także nie jest bardzo ekspansywną rośliną. Fajne jest u niej też to, że te kwiatostany, tak właśnie jak pokazuję, praktycznie cały sezon mamy. Cały sezon ona zdobi. Liście są, jak widzimy, w takim właśnie seledynowym kolorze. Bardzo ładnie ten kolor podkreśla właśnie kwiatostany. U mnie akurat są w kolorze takim ciemnoróżowym, ale są także w czerwonych, takich krwistych kolorach. Także w zależności, jaką macie odmianę, taki możecie mieć kolor kwiatostanów. Ja mam w ogrodzie kilka odmian rdestów, które kwitną na przykład wiosną. Ten akurat kwitnie najdłużej i ja bym go bardzo Wam polecała, rdest himalajski. Natomiast po drugiej stronie ścieżki mamy krzew, który teraz będzie zaczynał kwitnąć. Jest to oczywiście barbula. Niezbyt wysoki krzew. Ja go zresztą bardzo mocno przycinałam wczesną wiosną, ponieważ był przesadzany z innego miejsca. Barbula uwielbia słońce, natomiast tam, gdzie wcześniej rosła, miała raczej więcej cienia, więc automatycznie została przesadzona po dwóch latach, kiedy tam sobie rosła. Przyjęła się bardzo fajnie, że się przyjęła. No i wypuściła, jak widzimy, pierwsze kwiaty. Są to takie drobne kwiatuszki, blado-fioletowe, blado-niebieskie. Bardzo lubią ją różne owady, także bardzo pożyteczna roślina. Nie jest zbyt mm, wysoka, około metra, metru, metr dwadzieścia może wysokości ma. Dosyć zwarta. Warto ją mocno przycinać wczesną wiosną i wtedy ona właśnie bardziej taka się robi kompaktowa i nie rozchodzi się po prostu na boki. Ozdobna jest praktycznie cały sezon, ponieważ nie tylko kwiaty, ale przede wszystkim liście biało-zielone przepięknie kontrastują na przykład z ciemną zielenią. U mnie akurat tutaj za nią są tuje. Stanowi też fajne tło dla innych roślin. Tutaj chciałam taką stworzyć kompozycję właśnie z czerwonej dalii pomponowej, ale niestety dalie u mnie w tym roku się nie popisały. Nie jest po prostu to dla nich Łatwy rok, że tak powiem. No są te kwiatki dosyć drobne, są, ale liczyłam na trochę więcej, bo u mnie dalie zazwyczaj były dużo piękniejsze. No i tak właśnie wchodzimy w temat dalii. Zaraz Wam pokaz-, pokażę inne sadzonki dalii. Te tutaj, jak widzimy, pomponową czerwoną. Fajnie wygląda właśnie z tą barbulą, bo mocny kolor na tle biało-zielonych gałązek barbuli. Barbula dopiero będzie kwitła. Ona, tak jak mówię, bardzo pożyteczna roślina, lubią ją wszelakie owady, motyle. Także naprawdę warto ją mieć w ogrodzie. Też są piękne właśnie barbule o zwykłych zielonych liściach, też bardzo obficie kwitną. A już za moment pokażę Wam inne dalie, które mam w swoim ogrodzie i zastanowimy się, dlaczego w tym roku jakoś marnie dalie kwitną. Moje dalie w tym roku posadziłam w różnych miejscach w ogrodzie z nadzieją, że późnym latem będę miała przepiękne kwiaty w różnych częściach ogrodu. Niestety niezbyt mi się to udało, ponieważ kilka kęp zostało brutalnie zjedzonych już wiosną przez ślimaki. Poza tym wiosna była bardzo zimna i uważam, że to też bardzo zaszkodziło daliom i nie rosły tak, jak to zazwyczaj było. Jednak dalie lubią ciepło, a niestety wiosna była jaka była, nie była zbyt sprzyjająca. Po zimnej wiośnie moje dalie potem zaatakowały ślimaki. Oczywiście walczyłam z nimi, no ale wiecie, jak to jest. Czasami wystarczy jedna noc i jest po roślinie. Tutaj mamy akurat taką pomarańczową, która dopiero e, się rozkwitnie jeszcze. Jeszcze nie jest w pełni rozwinięta. Pierwszy jej kwiatek, także jakoś późno. A nieco niżej mamy takie bardzo niziutkie dalie pomponowe w takim bardzo ciemnym kolorze. Może nie każdemu się też podoba, ale w połączeniu z białą dalią na pewno by to wyglądało bardzo e, ciekawie. To jest taki bordowy, mocny kolorek. W tamtym roku właśnie zachwyciły mnie dalie pomponowe i nakupiłam sporo bulw, myśląc, że właśnie będę miała przepiękne dalie, no ale jakoś tak średnio się udało. Z tego co słyszę, to inne osoby tak samo mówią, że to nie był rok dobry dla dalii. Inne kwiaty, owszem, bardzo ładnie rosły. Naprawdę uważam, że to był bardzo udany sezon mimo wszystko dla innych roślin, ale dalie jakoś średnio. To jest akurat dalia talerzowa, ta bardzo ładnie się spisuje. Ona jest dosyć wysoka, trzeba było ją podpierać, ponieważ mogła się wyłamać pod ciężarem tych kwiatów, zwłaszcza po deszczu. Także przywiązujcie uwagę jednak do tego, aby dalie wysokie, robić im jakieś tyczki, no bo są ciężkie po deszczu, a deszczów w tym roku u nas było bardzo dużo. No i oczywiście jakieś tam pędy się na pewno wyłamały. Tak właśnie wyglądają moje dalie.
I kolejna roślina, bardzo ozdobna ze swoich owocostanów, typowa roślina jesienna, to oczywiście miechunka. Ozdobna ze swoich pomarańczowych, pięknych owocostanów, które wyglądają jak takie wiszące latarenki. Roślinka bardzo oryginalna, ładna, ma tylko, bym powiedziała, jedną wadę. Ona lubi się rozchodzić po ogrodzie. Trzeba na nią uważać. Oczywiście, kiedy macie młodą sadzonkę, to wam nic nie grozi. Natomiast kiedy porośnie sobie w żyznej ziemi kilka lat, może być problem, jeżeli ktoś nie ma zbyt dużo miejsca. Także trzeba na nią troszkę uważać i przecinać jej korzonki, aby nie rozchodziła się i nie była wszędzie. Jednak mimo wszystko wygląda bardzo ciekawie, bardzo interesująco. Te latarenki, jak na nie mówię, na początku są w barwie zielonej, potem takiej seledynowej, potem się robią żółte, a potem pomarańczowe. Można je suszyć, można je zbierać, bo wyglądają bardzo ładnie do dekoracji. Wiem, co mówię z tym, że się rozchodzi, ponieważ tutaj jest obok tej kratki, a ona już znajduje się za kratką. Już nawet ma tam właśnie swoje owocostany. Ale akurat tutaj może sobie pójść tam dalej, bo dalej za tą kratką jest gunera, więc e, tam może sobie pójść troszkę i tak jeszcze ma daleko do gunery. Mimo wszystko trzeba na nią e, uważać. Teraz kilka słów o powojniku bylinowym, który niestety trochę ucierpiał, też był przesadzany w zeszłym roku. Przyjął się, ale nie jest już taki duży, jak rósł wcześniej. Widocznie ta przesadzka mu tak dała w kość, że nie jest aż tak piękny, ale niestety musiałam go przesadzić, bo zmieniałam tam um, rabatę i, i wyszedł, że wyszło, że, że rośnie mi na ścieżce, więc musiał być przesadzony. Jest to odmiana nie Kasandra, bo dużo osób ma Kasandrę. Ja ją kupiłam pod nazwą New Love. Takie trąbki niebieskie, bardzo ładnie kwitnie, już tutaj nawet przekwitł, jak widzimy, ale kwitnie dosyć długo, około miesiąca na pewno. I zawsze te liście, pomimo że je pryskam na choroby grzybowe, to wydaje mi się, że ciągle tutaj się gdzieś pojawiają takie brzydkie liście. Nie wiem, czy to jest już grzybowa choroba, czy to jakieś po prostu coś innego. Taki powojnik, który ścinamy nisko przy ziemi, który nie wymaga podpór. Jest to po prostu, zachowuje się ta roślina jak typowa bylina. Dziękuję wszystkim za oglądanie moich filmów, za komentarze, za subskrypcję. A na koniec szafirowa burza, roślinka doniczkowa w pięknym, szafirowym, fioletowym kolorze. Trzymajcie się, życzę dobrego weekendu. Cześć!